Kliknij na rozwijane menu botów, a następnie kliknij na utwórz bota. Tutaj klikniemy link, wybierzemy dowolną nazwę i klikniemy ten przycisk utwórz. Następnie przechodzimy do sekcji bota, przechodzimy do resetowania tokena i kopiujemy token bota, a następnie wklejamy go do naszego panelu. Następnie wróć na tę samą stronę internetową, którą właśnie miałeś otwartą i przejdź do sekcji O dwa, a potem zresetujemy sekret. Zrób to samo, skopiuj swój sekret i wklej go do naszego panelu. Teraz klikniesz na ten duży niebieski przycisk. Wybierz bota, którego właśnie dodałeś do Voltcord. Kliknij kontynuuj. Teraz wybierz serwer Discord, który chcesz. Upewnij się, że klikniesz przycisk X w prawym górnym rogu. Bardzo ważne. Teraz mamy nasz serwer Discord. Możemy sprawdzić rolę. Jeśli chcemy zweryfikowaną rolę, to zależy od Ciebie. Pamiętaj tylko, że musisz przeciągnąć bota powyżej zweryfikowanej roli. Teraz po prostu przejdziemy dalej. Możesz zmienić ten link, jeśli chcesz. To całkowicie Twój wybór. Teraz wrócimy do tej samej strony discord kropka com. Przewiniemy trochę w dół w sekcji O auth dwa, klikniemy przycisk kopiowania na stronie Voltcord i wybierzemy dodaj przekierowanie lub dodaj inne. Będzie to nazwane jednym z tych nazw. Następnie musimy zapisać zmiany. Teraz, gdy przejdziemy dalej, pozwoli nam to zrobić bez błędów i jesteśmy całkowicie skończeni. Wszystko, co musisz teraz zrobić, to zweryfikować wiadomość, aby uzyskać najnowszą wiadomość weryfikacyjną. Dziękujemy za oglądanie. Jeśli potrzebujesz pomocy, możesz zajrzeć na naszą stronę z dokumentacją, która wiele oferuje. Możesz także kliknąć na Discord, jest dostępne wsparcie dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu lub na tę bańkę Discord na naszej stronie internetowej. Dziękujemy za oglądanie.